Cześć wszystkim. Dzisiaj spróbujemy troszeczkę nagrać. Właśnie byłem w starostwie powiatowym. Złożyłem papiery odnośnie zjazdu z drogi powiatowej na drogę powiatową ze swojej działki. No zobaczymy, co będzie. Niestety do urzędu wejść nie można. Tylko i wyłącznie wszystko wrzucamy do urny. Ale dlaczego nagrywam ten materiał? Chciałem wam pokazać, jak sprawuje się nowy uchwyt do kamerki. Ten, który prezentowałem wcześniej. Możecie sobie zobaczyć, jak ktoś nie widział. No i powiem wam, na razie daję radę, nic się nie odkleja. Miałem jeszcze jakąś tasiemką przykleić, ale nie będę tego robił. Także wszystko jest w porządku. No, ale miałem okazję się przejechać pierwszy raz od tak naprawdę, nie pamiętam, 2 tygodni, więcej, 3 tygodni. Fajnie, że coś się ruszyło odnośnie adaptacji projektu. Już pani projektantka wysłała mi rzut, jak będzie wyglądał parter. Zmian było bardzo dużo, ale tak jak mówiłem na którymś z materiałów, nie podała mi pani wygórowanej ceny w porównaniu z innymi. U jednego pana w Strzelcach Krajeńskich to miało kosztować 10 tysięcy. No, a u tej pani zdecydowanie mniej, ale to powiem, jak wszystko się rozwiąże, co ile kosztowało. Muszę sprawdzić, ile oczekuje się na taką decyzję odnośnie zjazdu z drogi. Powiem wam, że nie wiem, jak mnie słychać, dlatego że robię to pierwszy raz. Głos jest osobno puszczony przez telefon komórkowy. A cała reszta z kamerki. Ciekawe, jak to będzie z montażem.
Ale powiedzcie mi, czy da się podłączyć w taki sposób, żeby od razu dźwięk rejestrował się na kamerce, albo chociaż żeby to usprawnić, bo w tej chwili mam mikrofon jakiś tam boja podłączony do telefonu komórkowego. Nie wiem, czy czasami jakbym kupił sobie, kurczę, jak to się nazywa, nie mikroport, tylko a to tutaj z boku to się przypina do kasku. Czy można bezpośrednio dźwięk puścić na telefon komórkowy, wtedy to by ułatwiło sprawę bez kabli, bez kombinowania. Sam jestem ciekawy, jak to widać, jeśli chodzi o kamerkę. Teraz muszę ją troszkę poprawić, bo mi się szyba nie zamyka od kasku. Tutaj akurat szybko nie pojadę. Znaczy tutaj w ogóle nie pojadę dzisiaj szybko, bo dosyć mocno wieje. Do tego stopnia, że ściągnę motocykl. Ale nie jestem osobą, która wariuje na motocyklu. Chciałbym jeszcze tutaj zamontować, tu poprzedni właściciel miał nawigację przymontowaną w tym miejscu. No ja chciałbym przymontować sobie tutaj uchwyt na telefon komórkowy. Tutaj mam wejście na ładowarkę, ale akurat uchwyt ma wbudowaną ładowarkę jakąś tam, no nie wiem, zobaczymy, jak to będzie działać. Muszę tylko kupić sobie króciutki kabelek USB. No i dlaczego tak? No nie tyle do nawigacji, bo na razie nie wybieram się gdzieś w dalsze trasy, aczkolwiek no, w głowie gdzieś tam siedzi na wakacje. Ale dlatego, że chociaż będę widział, czy ktoś dzwoni, czy nie, bo jak to mam telefon w kieszeni, to nawet wibracji nie słychać za bardzo. Jednak to jest silnik dwucylindrowy, nie ma to takiej kultury wibracji jak dwucylindrowy, dobrze mówię? Tak, dwucylindrowy.